Cześć, witajcie na kanale Fabryki Słów. Wracamy do Was z kolejnym fabrycznym podsumowaniem. Tym razem czekają na nas fantastyczne premiery.
Na was.
Jak co miesiąc czekają.
Na was czekają.
Więc powiemy
Znaczy już się doczekaliście, bo maj minął. <laughs>
kilka słów o tych fantastycznych premierach i jeszcze obiecamy Wam co nieco na następny miesiąc. Oddaję głos do studia. Luiza?
Oddajemy głos Benkowi. Czwarty tom, Pusty horyzont. Tym razem Benek ze swoimi przyjaciółmi przemieszcza się po pustyni w stronę pustego horyzontu. Jest bardzo dużo akcji, bardzo dużo walki. Benek się rozwija. Co mogę powiedzieć? No musicie dać szansę Benkowi. No, kto dotarł do czwartego tomu, to już szansę dał, już się zakochał w Benku, więc hashtag kocham Benka. Pusty horyzont, kolejne dwa tomy, mam nadzieję, że jeszcze w tym roku.
Tutaj też dużo idą, ale oprócz tego, że idą, dzieje się co niemiara i nawet ja to przyznaję. Tutaj naprawdę dzieją się rzeczy.
Tak, tak. Tutaj jest walka za walką. Mi się już pomieszały te walki, słowo honoru.
No, na koniec trzeba było tylko podsumować, kto przeżył, żeby wiedzieć, co się...
Dużo. Benek.
Benek, oczywiście.
Benek i Amelia, to na pewno. Bo romans kwitnie, romans kwitnie.
Tak, spoiler!
<laughs> Dobra.
W basenie. Kwitnie. I są przez to kłopoty.
Też. Też. Tak? Nie pamiętam już.
No.
Okej.
Także uważajcie z tymi miejscami publicznymi, bo z tego naprawdę mogą być srogie kłopoty potem.
Polecam.
Tak było. Tak. Następna premiera maja. Ewelina Stefańska, Więcej niż zło. Już Wam nieco o tej książce opowiadaliśmy. Pamiętacie na pewno, że jest tu zielarz Eustachy. I to jest chyba najczęstsze pytanie, jakie, chociaż dwa pytania, jakie Ewelina dostaje regularnie. Dlaczego Eustachy jest Eustachy? Bo jest to rzeczywiście dosyć niespotykane imię. I dlaczego Ravi jest tak irytujący? Tego pytania kompletnie nie rozumiem. Uważam, że Ravi jest absolutnie najwspanialszą postacią w tej książce, ale o gustach się nie dyskutuje. Natomiast na obydwa te pytania Ewelina odpowiedziała w trakcie premiery online, którą znajdziecie na naszym Facebooku i na naszym YouTubie. Gdzieś będzie link, tu, tam, nie wiem, gdzieś będzie, szukajcie, a znajdziecie. W każdym razie na oba pytania odpowiedziała, opowiedziała też dużo innych fajnych rzeczy, także bardzo zachęcam do obejrzenia, bo jest to rzeczywiście bardzo, bardzo ciekawa rozmowa. I bardzo <laughs> ciekawą rzeczą jest to, dlaczego Ravi nazywa się Ravi. Warto zajrzeć i się tego dowiedzieć.
Bo Eustachy nazywa się Eustachy, bo jest zielarzem.
Nie do końca, nie, znaczy to by było najprostsze wyjaśnienie.
Nie? <laughs> Prawda?
Nie, nie, Eustachy nazywa się tak na cześć...
Nie mów, nie mów, nie mów, niech obejrzą wywiad Eweliny.
Właśnie, nie będę mówić, dlaczego Eustachy, ale Eustachy jest jeszcze logiczny. Natomiast Ravi to jest naprawdę niesamowity plot twist i szapoba za szczerość autorki. No to lecimy dalej.
Lecimy dalej. Teraz to coś, czego nie widać chyba.
Aha.
Mieliśmy taką fantastyczną premierę. <laughs> Little Pony. <laughs> Jednorożce bardziej. Słuchajcie, zakończyliśmy trylogię Mamaja tytułem Kolonia.
I podobno jest tak samo wspaniała jak poprzednie części, które również są absolutnie wspaniałe.
To się wytnie.
Ula twierdzi, że jest to Jack Reacher w kosmosie.
Tak, tak.
Ja na temat tej książki nie wiem kompletnie nic, gdyż jak zapewne już wiecie, brzydzi mnie wszystko, co robi piu piu i lata w kosmosie.
Tak, to jest piu.
Także nie tknęłam tego w ogóle, nawet nie chcę się zbliżać do tego czytnika.
Teoretycznie jakby książka była wydana w papierze, miałaby kolor żółty okładka.
Także wyobraźcie sobie, tu jest taki piękny żółty, taki śliczny kurczaczek.
Wyobraźcie sobie. Tak. Tak. By pasowało do czerwonego i nie wiem jakiego koloru.
Kurczaczek idealnie pasujący do tego cyborga.
Tak.
Moim zdaniem to się wszystko spina.
Ci, którzy przeczytali sobie, bardzo mocno chwalą tę trylogię, więc zachęcamy do kupna jedynki, dwójki i trójki.
Tak? Proszę.
A, i teraz piękny, Boże, piękny Decimus, tak, moje największe zaskoczenie.
Zaskoczenie. Twoje największe zaskoczenie.
<laughs> Aż się wstyd przyznać, ponieważ to jest taka książka troszeczkę dla młodszego odbiorcy i przebrnęłam przez nią bardzo szybko.
To przebrnęłaś czy bardzo szybko?
Boże święty, kurczę, ale się czepiasz.
No przepraszam.
Trochę grzęzłam czasami. <laughs>
<laughs> W korku na moście.
Dobra. Co w ogóle mnie zachwyciły postacie w tej książce. To jest ogromny, ogromny plus Decimusa Fate'a, bo bohaterowie główni nie są tacy jednoznaczni i nie są dobrzy ani źli. Po raz pierwszy spotkałam się z takimi szarymi bohaterami. Dużo mają za uszami, ale bardzo mocno im kibicujemy. A mówię, że bardzo szybko, bo książka jest cienka, ale mega dużo się tam dzieje. I poczytajcie sobie recenzje w internecie, są wspaniałe i to właśnie mnie zaskoczyło, jak super odebraliście tę książkę, ponieważ autor nie jest taką osobą bardzo dobrze znaną. On wydał Maga Bitewnego u nas w wydawnictwie, też książka, która się Wam spodobała. No i trzyma poziom, trzeba powiedzieć, trzyma poziom. W tym roku jeszcze we wrześniu bodajże będziemy mieć część drugą, to jest dylogia, więc możecie na spokojnie sobie kupować, czytać przez wakacje, a potem nastąpi drugi tom. No i co jest fantastycznego w tej książce, to jak została wydana. <laughs> No po prostu jak dostaliśmy tę książkę, jak Jak ją w ogóle zaczęliśmy miziać, macać i oglądać, no to jest cudo, po prostu cudo. Twarda oprawa i to no taka jak akurat ja lubię, bo dobrze się trzyma. Mapki miasta, gdzie się dzieje główna akcja, no i przepiękne ilustracje Pawła Zaręby. Może to taka reprezentatywna nie jest. Ta też nie.
<laughs> Szukamy dalej.
<laughs> Szukamy dalej.
Ale proszę, ta jest bardzo.
Ale ta jest moja ulubiona. Jeszcze mam tam ze dwie, trzy ulubione.
Tak.
Ale nie będę wam pokazywać, musicie przeczytać tę książkę.
A mnie się na przykład tak książka kojarzy bardzo z Żambochem w szczycie jego formy.
Ale tak, tylko że ona jest prostsza, bo Żambok, bo tak, bo to... Kurczę, masz rację. No.
I świetnie się przy tym bawiłam.
Tak, tak.
I rzeczywiście jest...
Tylko Żamboch jest ostrzejszy. Tam jest, to jest takie troszeczkę bardziej właśnie lajcikowe.
Mhm. A zależy w jakiej warstwie.
Lajcikowe, kurczę. Jak oni go wieszali na drzewie, nie, wieszali, czy drzewo miało go zeżreć.
Nie.
Ja już myślałam, że to się stanie. I on przeżył.
A on się uratował bez sensu.
Kurna, przecież to jest...
Nienawidzimy takich sytuacji.
Ale to jest bez sensu. Tak, ta sytuacja była bez sensu, bo ewidentnie on nie powinien się uratować. Bo by był taki, no taki, w pewnym momencie byłaby taka, no taki element właśnie takiego zaskoczenia, że idziemy sobie, to jest takie dosyć mocno lightowe i potem o, ktoś ginie, nie?
Netflix cię rozpuścił. I już się odzwyczailiśmy, zawsze oczekujemy takiego traumatycznego zwrotu akcji, kiedy będziemy mieć w środku takie: o mój Boże, dlaczego on zginął?
A, okej, dobra, bo nie wiedziałam, o co chodzi, tam wszyscy tak.
No nie, no powinien był zginąć, to logiczne, ale dlaczego?
No.
I jeśli ktoś inaczej to robi, to jest takie, ej, to nie powinno tak być.
I on nie zginął.
No a może ten bohater był dalej potrzebny do czegoś, no. Może jeszcze nie mógł zginąć, no.
<laughs> Wierzcie mi, nie był potrzebny do niczego, mógł zginąć, naprawdę mógł zginąć. Fabuła by na tym zyskała. No, dobra. <laughs> A, i jeszcze, jeżeli chcecie posłuchać autora, jak mówi o książce, to też znajdziecie taki krótki filmik na naszym YouTubie.
O.
Jest, w ogóle autor jest przesympatycznym człowiekiem.
To prawda.
<laughs> Tak, jest.
No, to w temacie ginięcia.
Dużo ginie?
Nie muszę mówić, że kres! Wszyscy to wiedzą, tak? To mamy w domyśle. Kres. Ale słuchajcie, jaki kres. To jest...
Kres kresów.
Teraz spokojnie możecie sobie, nie wiem, zrobić trochę głośniej i iść zrobić herbatę, bo ja teraz będę gadać przez 10 minut o tej książce, tak? Bo to są rzeczywiście premierowe teksty, tak? To nie jest nowe wydanie książek, które powstały naście lat temu. Owszem, są tu trzy teksty, które już kiedyś były publikowane, ale mówimy tu o publikacjach w 97 roku w Nowej Fantastyce w numerze 5 na 97, tak?
Część z Was jeszcze wtedy nie żyła, umówmy się.
Tak. I jest to rzeczywiście bardzo trudne do znalezienia, natomiast to są 2 czy 3 opowiadania, natomiast zdecydowanie więcej niż połowa książki, połowa objętości, to są opowiadania napisane teraz do tego tomu. I słuchajcie, no, kiedy się wielbi Kresa od nastu lat, to przychodzi taki moment, że człowiek dostaje nowy tekst i nie do końca wierzy, że to się sprawdzi, tak? Bo to jest jednak, to jest miłość, która trwa od lat, tak? To bardzo łatwo jest tego typu zachwyt zawieść, bo okazuje się, że jednak autor, nie wiem, stracił trochę pazura, myśmy dojrzeli, już może niekoniecznie wielbimy tak samo. Przyczyny mogą być różne, ale powiem Wam jedno. Kres wspaniałym autorem był, wspaniałym autorem jest i mam nadzieję wspaniałym autorem pozostanie już po Kres. To jest, te opowiadania to jest coś, co po prostu chwyta za gardło i nie puszcza do ostatniej strony. I naprawdę, naprawdę warto, chociaż od razu też ostrzegam, że Siedmiu Najemników to jest opowiadanie, które zaczyna się w taki sposób, że ja osobiście czytałam je na raty, w sensie czytałam pół strony, musiałam odłożyć, pooddychać chwilę, mogłam czytać dalej. Bo to jest naprawdę mocna rzecz. I oczywiście mamy tu piratów, wojowników, mamy przez chwilkę nowe spojrzenie na Ridaretę, która w tym opowiadaniu jest wyjątkowo niesympatyczną osobą. Więc tu jest wszystko, co było w poprzednich tomach. Tu naprawdę nie będzie żadnych zwrotów akcji. Ale to, w jaki sposób on to napisał, to jest Kres, którego <laughs> jeszcze nie było. Mówię to z pełną odpowiedzialnością. Znaczy, nie było. To jest Kres, który jest bardziej Kresem. To jest 110% Kresa w Kresie. Bardzo, bardzo polecam. Aczkolwiek nie na wieczór, kiedy macie zamiar się wychillować, zrelaksować po ciężkim tygodniu, wypić herbatkę i utuleni lekturą pójść spać. To się nie zdarzy przy tej książce.
Maciek, a można ją czytać nie czytając, nie znając poprzednich?
Ale koniecznie trzeba ją przeczytać. Można. Moim zdaniem można.
W ogóle jak się czyta Kresa?
Są...
Bo tam mam jakieś pytania.
Moi drodzy, dobrze, to powtarzamy po raz kolejny, bo nigdy nie za dużo powtórek.
Nie za dużo.
Pierwszy tom, Północna Granica, drugi tom, Król Bezmiarów i trzeci tom, Grombelarska Legenda, w dwóch tomach, jak pamiętacie zapewne.
Czytamy dowolnie. Tu możecie sobie miksować, wybieracie sobie, czy chcecie zacząć od jeźdźców, od piratów, czy od rozbójników w górach. Natomiast w jakiej kolejności to przeczytacie, nie ma żadnego znaczenia. Natomiast od kolejnego tomu, czyli od Pani Dobrego Znaku, już należy czytać tak, jak to wydawaliśmy, czyli Pani Dobrego Znaku tom 5 i 6, następnie Porzucone Królestwo tom 7 i Żeglarze i Jeźdźcy tom 8 oraz dalej tak, jak będziemy wydawać.
Mhm. Czyli to trzeba czytać już właśnie po siódemce.
Właśnie nie, tutaj jest, ta książka jest specyficzna, ponieważ to jest zbiór opowiadań, który nawiązuje do wydarzeń, do postaci, może nie do wydarzeń, do postaci, które znamy z innych tomów, ale chronologicznie nie jest to w żaden sposób ze sobą powiązane.
Pytam się też tak dla siebie. Okej.
Można to spokojnie przeczytać oddzielnie. Nie wyłapiecie może pewnych drobnych smaczków, ale to naprawdę są smaczki. To nadal, jeśli nie macie zielonego pojęcia o twórczości Kresa, weźmiecie tą książkę, to oprócz tego, że stwierdzicie, że gość ma obsesję na temat brutalności i jakąś bardzo dziwną relację z krwią, przemocą i honorem, jakby wszystko zrozumiecie, tak? Jakby wszystko będzie okej. Także czy czytaliście, czy nie czytaliście, to akurat przeczytać musicie. Po prostu nie, jakby...
Sama okładka mówi, że trzeba.
No trzeba, no.
Bo inaczej dla tej książki stracicie głowę.
Po prostu trzeba. True. To się To tak, to się w sumie zgadza.
Tu, o, się przewrócił.
A oprócz tego oczywiście jest piękna, no to już Wam pokazywałam w zeszłym miesiącu, to już się nie ma co rozwodzić.
To już wiemy.
Jest tak samo piękna jak wszystkie inne książki Kresa.
I już. A propos pięknych książek, to co? Teraz pochwalimy czerwiec może?
Tak, żeby wszyscy wszystko widzieli.
Piękna książka, halo! Prawdopodobnie jedna z najpiękniejszych, jeśli nie najpiękniejsza książka, jaką kiedykolwiek wydaliśmy, czyli Tasha Suri, Cesarstwo Piasku. Oczywiście o samej książce będziemy Wam opowiadać więcej w podsumowaniu czerwca. Nie, ta ma złoto i sztylet, halo, sztylet.
No i co z tego? Ta ma lakier, twardą oprawę. No proszę, proszę, ta jest klimatyczna.
No, co kto lubi. No ja nienawidzę książek w twardej oprawie, więc dla mnie jakby ona już straciła jeden punkt.
Nienawidzi SF, nienawidzi oprawy twardej, Boże.
Niczego nienawidzę i wszędzie widzę zło, dlatego mnie zatrudniliście w wydawnictwie. Dokładnie tak było.
Magda to więcej niż zło. Mam odpowiedź na wszystko.
To ja, ale moja droga,
Żebym ci, Magic, bo żebym ci nie zasrała pustym horyzontem.
ale na samych komplementach to my daleko nie zajedziemy.
No co ty.
Także Tasha Suri, będziemy Wam o niej opowiadać więcej, ale kupić możecie ją już teraz. Dalej, Wilczy Trop, Patricia Briggs.
Zasłoniliśmy cyc babce.
Zasłoniliśmy, tak, tego cyca było więcej, ale uznałyśmy, że jest rok 2022 i nie będzie szczucia cycem.
Więcej ma. Tak, i to jest niesmaczne.
Jest to niesmaczne, nie ma szczucia cycem, jest babka w czerwonym topie.
Tak, nie będzie. Nie będzie.
No, która z nas nie chodzi w czerwonym topie? Halo. Może... A, okej, no to Luiza, no ale cóż, no ale nie każda też ma wilka, także.
Czarne i białe tak, ale czerwone nie.
Dalej co? Nasz wielki hit, <laughs> czyli Przetaina Andrzeja Pilipiuka.
100 egzemplarzy z autografem poszło w jeden dzień.
Tak.
W kilka godzin pewnie.
Już dorabiamy już następne egzemplarze, także nie traćcie nadziei, będą na Steelhogu, też gdzieś będzie link.
3, 4.
Dobra, to jeszcze teraz ty coś powiedz może tak dla odmiany.
No to ja powiem, że kończymy kolejną serię SF. To specjalnie dla Magdy wydajemy tyle SF, żeby sobie mogła nie czytać tych książek.
Tak.
Narodziny Floty, Campbell.
Bo jak ja się tak napatrzę i się w nocy przyśni, to tak nienawidzę.
Tak, tak. I kosmos ci się śni i też nienawidzisz.
Tak, nienawidzę.
Więc zwycięstwo.
Się budzę pełna obrzydzenia, tak.
Tak się zastanawiam, bo jeszcze książki nie czytałam, czy bardzo mocno zaspoilerowaliśmy właśnie tom trzeci Narodzin Floty.
No nikt się tego nie spodziewał, prawda, że ostatecznie wygrają.
Zwycięstwo. No nikt się tego nie spodziewa.
No nikt, nikt.
No, pewnie tak.
Żaden.
Dłoń Króla Słońca to jest nasza premiera z Wielkiego Domu, <laughs> czyli Great House'a. Też będzie sztosik, będzie pięknie wydana książka z zadrukowanymi tutaj karteczkami, więc brzegiem.
Brzegiem.
To jest trylogia, prawda? To jest trylogia. Trylogia.
Ula kiwa głową, że tak.
Tak, Ula za kadru kiwa głową, że tak. No i
No i teraz rozwijaj skrzydła.
tada!
<laughs> Boże święty!
I teraz znowu możecie iść sobie zrobić herbatę, tylko zróbcie głośniej, bo Luiza będzie 10 minut opowiadać o komorniku.
Boże święty! Nie! Nie, nie! <laughs> Długo nie będę opowiadać o Komorniku, ale po prostu jestem zakochana w tym tomie drugim. Już cieszę się, że już mamy trzeci tom, tekst do trzeciego tomu, bo jak skończę dwójkę, to będę od razu czytać trójkę. Michał Gołkowski, co tobie się stało w mózg, że ty tak fantastycznie <laughs> zacząłeś pisać? To znaczy inaczej, zawsze pisałeś fantastycznie, bo każda twoja książka jest rewelacyjną książką, ale to, co się dzieje w dwójce Areny Dłużników, to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie.
110% Gołkowskiego w Gołkowskim.
Ja nawet mówię, że 150. Ja po prostu czytam tekst, mam przed oczami naszego komornika Ezekiela. I ja widzę Michała Gołkowskiego w tej postaci, ja znając Michała Gołkowskiego, jego specyficzne poczucie humoru, jego wygadanie, to po prostu jest ujęte w punkt. Boże, jak on opisuje spotkanie z Teodorem, dobrze mówię, z Teodorem Świętym. Potem sprawdzę, żeby nie było poruty i żebym się nie pomyliła w imieniu, bo już nieważne. To jest coś cudownego. Ja czytałam sobie ten fragment dwa razy. Potem przeszliśmy do pisania takiego krótkiego opisania, jako opowiedzenia o tym, jak spalił się Rzym za czasów Nerona i rozwinięcie tego, co on tam w ogóle potem posadził na środku Rzymu. To po prostu to jest tak wspaniałe, że tego, nie wiem, no kurczę, nigdy w życiu się tak nie wiem, nie mogę tak się nachwalić tej książki. Inaczej, dobra, się zakićkałam, to się wytnie. <laughs> Dobra, to utniesz tam gdzieś w połowie. Po prostu jestem zakochana w tej książce.
Nie utnie.
<laughs> Utnie, po prostu się totalnie się zakręciłam, ale ja nigdy tak nie wychwalałam Michała Gołkowskiego.
Nie, <laughs>
Kurna, nie wiem, co mi się stało.
Nikogo tak nie wychwalałaś.
Dawno!
No.
Nie, chyba nikogo, nie?
No.
Ale było wiele książek, którymi się zachwycałam.
No czasami się zachwycasz swoim kotem, ale to też nie aż z takim entuzjazmem, także...
Nie zachwycam się swoim kotem. Nie zachwycam się swoim... Nie, teraz właśnie się tak zastanawiam, czym się tak zachwycałam. Nie no, Płoń dla mnie jest rewelacyjne. Ale to dlatego, że bardzo Myśliwkę przypomina. Więc jeżeli kochaliście kiedyś Stefani Plum, to weźcie Płoń dla mnie, nie zawiedziecie się. A tak to...
Płoń dla mnie, przypomnijmy. A co tam? A przypomnijmy.
Nie no, wieloma się zachwycam, tylko po prostu akurat wtedy w odcinku mnie nie było i nie mogłam powiedzieć o moich zachwytach.
O to chodzi.
No, także książkę sobie dawkuję, bo jest fantastyczna i wychodzi 30. A, 30 czerwca jest premiera, ale 24 czerwca robimy spotkanie z Michałem Gołkowskim w Muzeum Polskiej Wódki.
Link.
Także tak, link będzie i już możecie sobie szukać te wydarzenia na naszym Facebooku i się zapisywać to sobie datę w kalendarzu.
Tak teraz myślę, że powinniśmy reklamować tę książkę hasłem Książka, która zachwyciła Luizę Kwiatkowską.
Ale to było głupie, jak się zakręciłam! Nie, no bez przesady, bez przesady, bez przesady, no bez przesady, no po prostu jestem zachwycona i co poradzę. Jak już wydamy tę książkę, może w podsumowaniu kolejnego miesiąca wam wybiorę jakieś fragmenty i poczytam. <laughs> Bo to jest sztos, naprawdę. Głupią teraz, że tak się zapowietrzyłam tam w pewnym momencie. Nie myślałam sobie.
Jezu, każdy się kiedyś zapowietrzył. No, daj spokój.
<laughs> Dobra.
No i to by było na tyle. Dziękujemy Wam serdecznie za uwagę i widzimy się w podsumowaniu za miesiąc.